Siemaneczko, witam w piątek. Słuchajcie, ja lecę na szybko y, sprawdzić coś w trawie piszczy, o co chodzi, czy mam szykować sprzęty, czy co, czy co tam się dzieje. Tam o ósmej miał być kierownik, ja mam dziesięć po, więc jadę zobaczyć, co tam za sytuacja i czy mam jakąś maszyną jechać, czy po prostu mam się brać za murowanie bloczków u mnie i, i taki będzie temat. No zaraz zobaczymy, zaraz wszystko się okaże, także lecę. Lecę i zaraz was zainformuję, zobaczymy co, co tu, z czym będziemy działać. Widzę, że samochód stoi, jakiś to chyba kierol już jest. Okej, na razie zbyt wiele nie wiem, e, budowlańców jeszcze nie było. Także biorę się za zdejmowanie zębów, bo tu ostatnio ogródek przekopywałem i zęby zakładałem, a jeśli będę miał te ławy tam kopać, to chyba zębów potrzebował nie będę. No i jeszcze wchodzi w grę jedna robota. Trzeba będzie prawdopodobnie odkopać tę yy, oczyszczalnię biologiczną, ponieważ tam była zakładana, jak było dofinansowanie z gminy, ale nigdy nie była użyta. No i szkoda trochę jej, więc, yy, więc prawdopodobnie będziemy musieli ją odzyskać, a jest za blisko budynku. Także takie sprawy. Zdejmuję te zęby. Jeszcze chciały zejść. Coś, coś. A, tu jeszcze śruba jedna. Co za gość. Może się tak odkręci. Poszło elegancko. Zdejmuję zęby i zobaczymy. Może za chwilę coś będzie wiadomo, od czego zaczynamy. Bo wygląda na to, że tam będziemy działać raczej. Dzisiaj. Dobra, na razie czekam cały czas na ten, na to nie będę czekał bez, bez, bezczynnie. Wezmę sobie drzewa, trochę wywiozę tam za garaż. Na palecie postawię. I, i pojadę zatank- i dotankuję trochę mecelaka. No i zobaczymy. Chyba już będzie czas wtedy jechać z czymś tam i zacząć działać, bo czas leci. No i dobra, rzuciłem tam sobie na dwóch tych, na dwóch palecikach, znaczy na półtora palety w sumie. Yy, tam sobie rzuciłem te big bagi z drewnem. Także do ogniska będzie blisko w razie czego. I zawsze tam to miejsce się zwolniło trochę z przodu. Dobra, to zalejemy calaka trochę wachą i, i może coś w końcu będę wiedział. Okej, słuchajcie, jest plan. Yy, pierw lecimy mecelakiem. Yy, tamtą ławę, gdzie był fundament, wykopujemy na, nie wiem, metr pięćdziesiąt czy na ile. Yy, na szeroko, żeby mogli szerzej chudziaka i na chudziaku se zaszalują, a resztę spróbujemy wykopać małą, normalnie na sześćdziesiąt centymetrów. Yy, tak jak tak jak pod normalną, tak jak u mnie kop-, kopaliśmy na, na ławy. Taki jest plan, zobaczymy, co z tego planu wyjdzie. To zaczynamy wybierać, tam jak tam kamień w dole jest taki jeden, zaraz wam łyżką pokażę, to mamy poziom mniej więcej, o, zaczyna się. <laughs> Kamyczki.
Tego się tu nie spodziewałem, nie? <laughs> Kurde. No spróbujemy tu wybrać jak najwięcej. Tu nie będziemy podbierać też blisko budynku już, no bo chodzi o to, że po prostu, jak to się nazywa? Żeby tu nic nie, nie rozpieprzyć, nie? Jeszcze ten wyjdzie chyba. Trzeba go podebrać jeszcze chyba, nie?
Tak, bardziej w to.
Tak, także podbieramy. Mamy już ustawiony poziom na laserze, także spoko jest. Dominik będzie chodził mi i po prostu i będzie mi, jak to się nazywa, mówił gdzie, co i jak. Dobra, na, na szybko zapomniałem kamery wyłączyć, a leżała na, na tym, z tyłu na mecelaku, więc słabo. No, wywalamy tu ciągle kamienie jeszcze. Szału tu nie ma. Eee, no i wybieramy powolutku. Także to teraz do wybrania. I później będę musiał wrzucić na ładowarkę, kurde, tą eee, kamerę, bo pewnie zaraz mi padnie. Tu Dominik mi pomaga cały czas, także spoko to idzie. Wykopujemy pod tego chudziaka. Te głazy musimy wywalić chyba, co? Ta, trzeba będzie. No to nic się nie poradzi. Glina widzę, że się pojawia, także to samo co u mnie. Ale ładnie poukładane jak były, kurde.
Tego jednego zobaczymy. Bo będzie pół centymetra mi.
Ta? No dobra, to czekaj. Do tego podejmę. Następny się wyłania. Patrzcie, jaki kaban się trafił tutaj, kurde. Niby myśleliśmy, że żeśmy większość wyjęli, a to się okazało, że wcale nie i znowu bałagan. No ale co poradzić. Wywożę go od razu, bo później może mi, mi ciężko go, go podnieść, tylko dupa mi trochę się unosi. Ale nie ma co się w sumie dziwić, nie? Jadę go wywalić od razu, bo później będzie problem. Okej, koniec kopania maszyną tu. Mniej więcej mamy to wybrane. No nie da się tego równiuśko, nie wiadomo jak, bo wiadomo, jeden kamień pociąg- pociąga drugi i robi się co się robi. Zgarnę sobie teraz trochę tą kupę, Dominik zaraz tu podjedzie jakoś. Jak to się ustawić najlepiej? Chyba przodem, obrócić się. I ustawię się, słuchajcie. No i wywozimy ten, musimy ten... Co to? A, mówię, co to jest? Mówię, ten, jak to się nazywa? Yy... Wywalimy to, no bo później jak już mini zacznę kopać tam fundament, no to będzie lipa, nie? I tak nie wiadomo, czy się nie okaże, że też to będziemy szerzej wykopywać. No zobaczymy, co to będzie z tego. Spróbuję się obrócić i, i sypiemy ten, te kamienie, te głazy na, na przyczepę. Okej, słuchajcie, zaczynamy kopać. Puściliśmy celinię. Zobaczymy, czy ta Nasza mini kopara coś, coś ogarnie. Już głębiej nie powinno nic być w sumie, nie? Jak się glina zacznie, będzie już okej, mi się wydaje. Aby za dużo nie było.
Zostań jak.
Słuchajcie, u mnie trochę zamułka była, yy, bo musiałem jechać po córkę, obiad i w ogóle. A przy okazji też deska dojechała już, ta szalonkowa, te pół metra i ta na stężenia, także mamy ten temat ogarnięty. Wracam teraz na miejsce pracy i tam będziemy działać dalej, ale nie chyba nie z ławą, tylko będziemy chyba walczyć, żeby rozkładać, yy, wyciągać oczyszczalnię tą, yy, ponieważ będzie chyba łatwiej. W sensie takim, że będziemy mieli do niej dojście dookoła, a później ten urobek z ław, o tam deska leży, a ten urobek z ław będziemy mogli sobie, kurde, wziąć i wsypywać, zasypywać później to miejsce po oczyszczalni. Także takie sprawy, wracam na miejsce i działam. No i dobra, działamy, słuchajcie. Próbujemy to wykopać tak, żeby nie uszkodzić, no bo to musi być odzyskane, więc pewnie gdzieś to tu będę wkopywał. No ale trzeba uważać, bo niby ma tylko od osi sześćdziesiąt centymetrów. Nawet widać, jak tu piach jest. Jak to jest zasypane piachem, widzicie na pewno teraz kreseczkę. Więc ja muszę jechać z łyżką szerzej, nie mogę sobie pozwolić, żeby to, to bliżej, czyli muszę tego trochę twardego, wiadomo, w piachu by się łatwo kopało. No a tu niestety. Na razie spróbuję tu jamę wykopać, no zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak to będzie. Także biorę się i kopię. Dobra, słuchajcie, zmieniamy stronę kopania, ponieważ tutaj mamy fundament w tym miejscu. I tu jest tylko na styk tak naprawdę pod oczyszczalnię, jak tu robili, musieli go rozwalić, więc spróbujemy, zobaczymy z drugiej strony, ile będzie luzu między oczyszczalnią a, a fundamentem, bo z tej nie ma, łyżka na styk wchodzi. No jak nie, to będziemy musieli przywieźć łyżkę tą, e, jak to się nazywa, e, najwęższą i po prostu wtedy kombinować jakoś, nie? No zobaczymy, jak to kurde pójdzie. Ekipa pojechała, jutro też będzie, będziemy jutro kopać, pewnie cały dzień kopania jutro będzie chyba znowu.
Twardo, twardo. Zerwać trochę. No ja nie mogę sobie pozwolić na to, żeby tak... Kurwa, gdzie to dawać? Że tak powiem. No nic, tu, te, tutaj dam, ale mecalakiem ściągniemy i tyle, no bo co? Nie ma wyjścia. Dominik, ja sypię tu na razie, bo bez sensu przesypywać tam o. A później się weźmie metalakiem, się ściągnie moment już i tyle, kurwa. Ta. Dobra, to jedziemy z tym. Spróbuję trochę bliżej. Delikatnie, delikatnie. Kurde, no głębiej chyba już nie jest, co? Gruntówkę zaczynamy łapać. Uważaj, żeby się nie skąpał tam, wiesz? Jest już dno, czy nie ma, kurde. No, że się na ciebie nie obsunęło zaraz. A spróbuj go tak, wiesz co? Drugi, drugą stroną szpadel. O właśnie, tak, o i... Kurde, jeszcze? Ja pierdzielę. Dobra, wyskakuj stamtąd, ty, no. No. Wydaje mi się, że wiesz co, i tak do końca nie musimy tak naprawdę jej od, odkopywać. Nawet jak ten, jak tam, wiesz, ona se siedzi z dwadzieścia w tym, będzie siedziała. Okej, wygląda na to, że nie mamy z tej strony fundamentu, także będziemy mogli obkopać ją elegancko od tej strony. Uchwyty są technologiczne, żeby je wyciągać, także spoko. Technologiczne. Uchwyty po prostu, nie wiem, co ja gadam w ogóle. Obkopiemy to elegancko i powinna wejść, tylko tam jeszcze rura jest od odpływu. Będzie do ucięcia. No i tu z boku trzeba będzie też obkopać. Nie wiem jeszcze jak, muszę uważać, że tych ław drutowych też nie ruszyć. I będzie git. Aby to dzisiaj wyjąć, zasypać i jutro dalej będziemy kopać wtedy już resztę ław.
Dobra, mamy do, dopływową rurkę. Dominik poszedł po jakąś piłę, zaraz upierdzielimy tą rurę. Plus jest taki, że nigdy nie była używana ta oczyszczalnia, więc mamy czyściutką wodę i w dopływowej rurze też żadna niespodzianka na nas nie czeka. Także spoko powinno być. Tu tylko oczyszczę, żebyśmy mogli tak, żeby łyżka się zmieściła między tym. Po tym jak tą rurę odetniemy, powinno być spoko. Ciekawe jak ona zasana będzie, ta oczyszczalnia tutaj. Oby nie za mocno tylko. Żeby wyszła, no nie wiem. Tamta strona będzie trzymać, ale na szczęście to jest tylko piachem obsypane, więc też nie powinno być jakiegoś tam większego problemu tak naprawdę. Dobra. O. I tu już będzie można elegancko ją upierdzielić. Dobra, to wskakuję jeszcze na koparę, trochę tam wyciągnę, bo to co się... Co mamy?
Nawet do domu, bo nie mam.
Aha, o dzięki. Dzięki bardzo. No dobra, a w domu masz? Bo jak nie, to ja mam. A. Tylko starą jakąś, nie? Czy co? Starą jakąś, nie? Dobra. To ja poodkopuję jeszcze trochę. Poodkopuję jeszcze trochę. Już nie za bardzo mam wysięgu, powiem wam, kurde, już mi nie starcza. Też nie chcę za blisko podjeżdżać, bo tam jak to piach, to może być trochę grząsko, zobaczcie, ale dupa. Ale tu chociaż tu już jestem, tu nie było kopane, to powinno być ok. Trochę tej gruntówki wyciągnę. No i miejmy nadzieję, że ją też wypchnie ta gruntówka trochę do góry. Pomoże nam, jak pompa wyciągnie wszystko. To powinno być ok, bo tam było czysto, a teraz o, teraz już nie machnę tam więcej. No dobra, zobaczymy, może wystarczy. Calakiem postaramy się na pasach to wyjąć. Jakoś. A sama w sobie to dużo nie waży pewnie. Dobra, to jadę z tym dalej.
A właśnie, wczoraj, e, słuchajcie, zobaczyłem pod filmikiem, jaka ilość lajków u mnie była pod filmem wczorajszym i postanowiłem, że wezwę policję na YouTube'a. Nie no, żartuję. Słuchajcie, dzięki bardzo, naprawdę fajnie, że tak to zareagowaliście na ten film i na to, co powiedziałem na końcu w sumie. Także i tak jeszcze raz dzięki, tym bardziej wam za to fajnie, że tyle tych, tych łapeczek tam się uzbierało. Fajna sprawa, naprawdę. Nie będę dzwonił na policję. Także jeszcze raz dzięki. Działam dalej. O, co ja wykopię, to się obsypuje, ale w sumie dobrze. Zaraz tu chyba tą stronę też trochę, żeby z jednej strony było... Tam też bym musiał w sumie, kurde, bo tam idzie jeszcze jedna rura. Odsłonić. No nie wiem, zaraz zobaczymy, coś wymyślimy. Dobra, ciachamy gówno rurę. Ale...
Może złoto wypłynie.
Tak, ale ta jest czyściutka, można myć ręce pod, pod tą wodą. A skąd ta woda tutaj w ogóle?
Stąd jeszcze mogła być, wiesz, bo to było...
A, a w sumie ta, była pełna.
Na lewo było.
Tylko będziemy musieli ją chyba w dwóch miejscach ciachnąć, wiesz? Bo tak nie wiem, czy ją wyjmiemy do góry.
Pilnuję.
Ta. Dobra, cyk. Ciachnę ją tu od razu i tyle. Patrz. Kurde, skąd tu tyle wody? Ale pomoże nam wyprzeć ten oczyszczalnię do góry. Ugh. Ta poszła, jeszcze ta. Poszła. Mamy to. To tak, żeby to nie wyszło nam z gniazda tylko, kurde, nie? Tam nie nawalić syfu i będzie...
Kupię ją.
Słucham? Ta, ja dałem tam szpadel, tutaj jest. Dobra, to działamy. My się teraz do odpływu. Zaraz go chyba odsłonimy. Jeszcze kawałek. Jeszcze kawałek, nie? Już jest? Jest. Co to trzeba wyrąbać tam dziurę i tak samo będziemy musieli upierdzielić to, nie?
A, bo ona tylko skąd idzie.
Ta. Słuchajcie, oczyszczalnia, którą wykopujemy, była grubo odpowietrzona. Znaczy planowane chyba było grube odpowietrzenie, bo ma dwa trójniki. I tak się zastanawiamy nad historią tych dwóch trójników. Dlaczego jest jeden trójnik, drugi trójnik i później kolanko tam chyba trzydzieści stopni. No i, i później rura.
I chyba doszliśmy do wniosku, że ktoś źle obliczył posadowienie studni chłonnej. No i zabrakło rury i trzeba było się wspomóc chyba trójnikiem. No to jedyna teoria jest na, na to, dlaczego one tam są dwa. Ale oczywiście był profesjonalnie za, za, zaślepiony zieloną folią. Także spoko. Działało na pewno. By działało. Słaby pomysł, nie? Zaś-, <laughs> zaślepianie folią, ale no trzeba sobie radzić czasem, jak, jak brakuje towaru. Więc co, może ja podejdę teraz? Podjadę trochę i spróbuję tam, gdzie teraz noga twoja stoi, stamtąd jeszcze grzebnąć trochę, nie? Czy pierw ją demontujemy jakoś? Bo znając życie, ona tą, tą studnię to wiesz jak jest, wrzucona tylko, nie? Także jakbyśmy...
A.
Masz kawałek młotka?
No patrz, tu jest trójnik, zobacz, redukcja kątów.
No.
A powiem ci, że nie wiem, czy mam młotek. Chyba na przyczepie zostało wszystko.
Na przyczepie... A, tam na tym.
W domu, no.
Kurde, ja też nie mam chyba.
Chyba że
Co, chyba, że tniemy.
pierdoliłby tu na tym. Tu.
Albo na tej prostej, bo ona i tak pójdzie do, do, do dupy już będzie, prawda?
Tak.
Czy nie? W sumie nie wiem. No dobra, ty tu jesteś inwestorem, to ty decyduj.
Ja nie jestem inwestorem.
<laughs> Ty decyduj.
Ja bym tu pierdolił.
No to, no to dawaj ją. O, słyszę, że pusta chyba jest. Dobra, ostatnie parę e, łyżek i będziemy zaraz próbować ją sobie wyszarpnąć. Żeby go nie ten, to czekaj. Zobaczymy. Słuchajcie, bateria mi pada, nie wiem na ile będę mógł. Idzie do góry, idzie, idzie, idzie. Jest nasza. Elegancja Francja.
I patrz, i pełne!
<laughs> Oż kurde ty. Gdzie z nim jedziemy? <laughs> Uwaga, gdzie jedziemy z tym? Dobra, udało się, elegancko. To dawaj.
No podjadę, to załadujemy na przyczepę.
Dobra, okej, no. I tam się rozładuje, dobra, no. Elegancko, misja spełniona, także spoko. Przyczepę. Znaczy taki jest plan, nie wiem czy mi wysięg sięgnie. Eee, żeby przewieźć to tam z tyłu na ogród na razie. I tam to rozładujemy dopiero.
Jak to, czy zdążę do-, dopowiedzieć w ogóle końcówkę, ale kończę na dzisiaj. Mam tu trochę jeszcze z dwie łyżki do wsypania i, i uciekam. Także jutro się widzimy, kopiemy ławy dalej. Trzymajcie się tam i dobrego weekendu wam życzę. Do zobaczenia. Do zobaczenia jutro. Jutro kopiemy ławy, a od poniedziałku wracam do siebie na szczyty i lecimy z tym. To już będzie skończone. Pewnie jeszcze z kilka razy będę musiał podskoczyć, może bloczki rzucić czy coś, ale tak to mam nadzieję, że jutro uda się skończyć te ławy. Także trzymajcie się tam i do zobaczenia jutro. Pozdrawiam.